Witam Was. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek, ponieważ w tym jednym odcinku przedstawię Wam dwie historie. Sprawy te nie są ze sobą powiązane, ale ze względu na to, że nie są długie, to też postanowiłam umieścić je właśnie w jednym filmie. Zapraszam Was więc do wysłuchania pierwszej historii, która będzie dotyczyła 12-letniej Lisi Jackson z Conroe w Teksasie. Pewnego piątkowego upalnego dnia, był to 7 września 1979 roku, tuż po lekcjach Lisia wybrała się nad pobliskie jezioro Wildwood. Znajdował się tam też basen i było to miejsce, gdzie wiele osób relaksowało się, zażywało kąpieli słonecznych. Wśród nich była właśnie Lisia, która nie wybrała się tam sama, ponieważ towarzyszyli jej dwaj starsi bracia oraz przyjaciele. Miejsce to nie było im obce, wiele razy tam bawili się. Zresztą znajdowało się nie jakoś bardzo daleko od miejsca, w którym mieszkali i nie było w tym nic dziwnego, że tam właśnie udali się. Tak więc cała grupa przyjaciół spędziła nad wodą kilka godzin, pluskając się i ciesząc się słońcem. Ale w pewnym momencie większość z nich, poza Lisią, stwierdziło, że pora wracać do domu, ponieważ na zegarze wybiła już godzina 19, więc trochę zgłodnieli i byli już trochę zmęczeni. Natomiast Lisia tak uwielbiała kąpiele wodne, tak bardzo jej się tam podobało, że nie miała zamiaru do domu jeszcze wracać. Chciała tam jeszcze spędzić jakąś chwilę. Powiedziała więc braciom, aby bez niej wracali do domu, ona może gdzieś za jakąś godzinę również się tam pojawi. Tak też więc chłopcy uczynili. Wrócili do domu bez siostry. Kiedy mama zapytała ich, gdzie jest ich siostra, to oni uspokoili ją, że za niecałą godzinę powinna wrócić już do domu. I początkowo wszystko było okej. Sądzono, że dziewczynka niedługo pojawi się w domu. Jednak zaczęło się robić późno, a ona nie wracała. Dlatego też rodzice dziewczynki, czyli jej mama oraz ojczym, postanowili nie czekać dłużej i rozpoczęli poszukiwania córki. Szukano jej dosłownie wszędzie, jednak nigdzie nie można było jej odnaleźć. Dlatego też w poszukiwania została zaangażowana policja i próbowano dowiedzieć się, co się stało.
Wtedy ustalono, że świadkowie widzieli ją ostatni raz, kiedy opuszczała kąpielisko i szła w kierunku swojego miejsca zamieszkania. Tam niestety trop się urywa. Nikt więcej dziewczynki już nie widział i niepokój narastał z minuty na minutę. Następnego dnia nastąpił przełom. Wtedy to na pobliskim skrzyżowaniu znaleziono okulary Lisi. I nie był to dobry znak. Rodzice mieli coraz to gorsze przeczucia. Ale cały czas mieli nadzieję na szczęśliwe odnalezienie dwunastolatki. Niestety, kilka dni później, 13 września, pracownik pola naftowego w gęsto zalesionym obszarze jakieś 800 metrów od kąpieliska, gdzie przed zaginięciem spędzała miło czas Lisia, dokonał okropnego odkrycia. Znajdowało się tam martwe, nagie ciało, które okazało się, że należy niestety do Lisi. Sekcja zwłok wykazała później, że dziewczynka została wykorzystana seksualnie i zamordowana. Nikt nie wiedział, kto tego dokonał i w jaki sposób Lisia została uprowadzona, kiedy to dokładnie się stało. Wszystko to wydarzyło się w biały dzień, w pobliżu znajdowało się dużo ludzi, a mimo to doszło do tragedii. Oczywiście było prowadzone dochodzenie w tej sprawie, pojawiły się różne tropy. Na miejscu zbrodni zabezpieczono ślad opony z auta. Była to już jakaś wskazówka, ponieważ uważano, że jest to ślad, który zostawił morderca, że to ślad opon z jego auta. Ale w tamtym momencie było to za mało, aby dowiedzieć się, kto to mógł być. Ciężko było wytypować sprawcę. I tak mijały tygodnie, miesiące, postępu nie było i sprawa ucichła na jakiś czas. W 2005 roku sprawę przejął nowo utworzony Wydział Zabójstw, który zajmował się dawnymi, nierozwiązanymi sprawami i między innymi zajmowano się również sprawą Lisi. Niestety wydawało się, że nic się w tej sprawie nie ruszy, lecz nie poddawano się. Na całe szczęście śledczy tuż po zabójstwie zabezpieczyli próbki biologiczne znalezione na ubraniu dziewczynki. Dodam tutaj, że ubranie oraz jej strój kąpielowy został znaleziony niedaleko miejsca zbrodni. Zabezpieczone próbki przydały się wiele lat później, ponieważ dzięki nowej technologii kryminalistycznej można było co jakiś czas wracać do tej sprawy i próbki te poddawać badaniom. Tak też się stało w październiku 2021 roku. Specjaliści postanowili ponownie spróbować je przeanalizować. No i właśnie nowa technologia, czyli system o nazwie MVAC, okazał się być tutaj bardzo pomocny.
Dzięki temu niemożliwe stało się możliwe, cierpliwość i ciekawość opłaciły się i uzyskano żywą próbkę DNA, która nadawała się do dalszych badań, porównań. I w kwietniu 2022 roku naukowcy kryminalistyczni z Departamentu Bezpieczeństwa Publicznego Texasu przekazali śledczym profil DNA, który został wprowadzony do ogólnokrajowego systemu DNA CODIS. I wtedy okazało się, że jest dopasowanie do niejakiego Geralda Casey'a. W ten oto sposób odkryto, kto zamordował Lisię. Był tylko jeden problem. Mordercy nie można było już wtedy aresztować ani postawić przed sądem, ponieważ Gerald został stracony 18 kwietnia 2002 roku przez śmiertelny zastrzyk. A dlaczego został stracony? Otóż wiadomo, że Gerald Casey został uznany za winnego i skazany na śmierć w 1991 roku za zabójstwo Sonny Lynn Howell w 1989 roku w hrabstwie Montgomery, czyli w tym samym hrabstwie, w którym mieszkała Lisia. Dziewczyna została pobita telefonem, a następnie wielokrotnie postrzelona. Wydarzyło się to podczas nieudanego napadu na kolekcję broni jej współlokatorki. Tak więc w ten oto sposób, dzięki dopasowaniu DNA, ogłoszono, że morderstwo Lisi Jackson zostało wyjaśnione. Bo dopasowanie było stuprocentowe i jasne było, że dokonał tego Casey. Biuro szeryfa hrabstwa Montgomery poinformowało też opinię publiczną, że było to najstarsze śledztwo w sprawie zabójstwa w hrabstwie, bo trwało aż 43 lata. Dla wydziału był to wielki sukces, gdyż do tej sprawy ciągle wracano, mimo upływu lat, nie poddawano się i udało się ją rozwiązać. Szeryf mówi, nieustępliwość i staranność w rozwiązaniu tej sprawy przez oddany zespół jest przypomnieniem dla naszej opinii publicznej i dla tych, którzy popełniają przestępstwa w naszych społecznościach, że nigdy nie zaprzestaniemy naszych wysiłków na rzecz rozwiązania najtrudniejszych spraw i zamknięcia ich dla rodzin, które przeżyły traumę. Biuro szeryfa hrabstwa Montgomery będzie nadal badać przyszłe postępy w technologii, które mogą nam pomóc w rozwiązywaniu innych spraw będących obecnie przedmiotem dochodzenia. A więc sprawa ta została rozwiązana, jednak pozostaje niedosyt, gdyż nie zostało wyjaśnione dokładnie, co spotkało dziewczynkę w drodze do domu, w jaki sposób została zwabiona, jak w ogóle do tego doszło.
Tego niestety już raczej nie dowiemy się. Bo wiadomo, sprawa ta jest oficjalnie rozwiązana i zamknięta, a morderca nie żyje, więc już nam nic nie powie. Tak właśnie kończy się ta smutna, tragiczna historia. Wiele lat trzeba było czekać, aby poznać prawdę, aby dowiedzieć się, kto był sprawcą. Jak widać, trochę za długo to trwało, gdyż kary za ten okrutny czyn morderca nie otrzymał. Jedynym pocieszeniem jest to, że znamy jego nazwisko, ale to, co przez lata wycierpieli najbliżsi dziewczynki, nic im nie wynagrodzi. I życie dziecka też nic nie przywróci. Dziękuję Wam za wysłuchanie historii Lisi, a teraz przejdźmy do kolejnej sprawy. 11-letnia Melissa Tremblay, na którą mówiono Missy, pochodziła z Salem. Jest to miasto w Stanach Zjednoczonych w stanie New Hampshire. 11 września 1988 roku dziewczynka towarzyszyła swojej matce i jej chłopakowi w przyjęciu, które odbywało się w jednym z klubów w mieście Lawrence. W pewnym momencie Missy poprosiła mamę, czy może wyjść na zewnątrz pobawić się. Dorośli bawili się wewnątrz budynku, a jej się trochę nudziło, stąd to pytanie. Jej mama zgodziła się, gdyż było to popołudnie, było jasno i nie sądziła, że coś złego może ją spotkać. Tak więc dziewczynka poszła pobawić się na pobliskie osiedle, niedaleko torów kolejowych. Tam widział ją pracownik kolei i dostawca pizzy. I nic nie wskazywało na to, aby coś było nie tak. Chwilę później każdy wrócił do swoich zajęć i niestety nie wiadomo, co wydarzyło się w kolejnych minutach. A wydarzyło się coś strasznego. Wkrótce potem okazało się, że Missy zaginęła. Rozpoczęto gorączkowe poszukiwania, które zakończyły się w najgorszy możliwy sposób. Dzień później odnaleziono ciało dziecka. Missy została zamordowana i pozostawiona na torach kolejowych. Było to celowe działanie. Ktoś chciał, aby potrącił ją nadjeżdżający pociąg. Było to coś strasznego. Każdy chciał jak najszybciej wyjaśnić tą sprawę, dowiedzieć się, kto był zdolny do czegoś tak okrutnego. Jednak pomimo iż śledczy robili wszystko, co w ich mocy, aby dowiedzieć się, kto mógł popełnić tak odrażającą zbrodnię, nie udało im się w tamtym momencie rozwiązać tej zagadki. Żadne tropy nie prowadziły do sprawcy I sprawa została zamknięta. I to na wiele, wiele lat. Medycyna sądowa w tamtym czasie, kiedy Missy została zamordowana, była jeszcze w powijakach. Jednak detektywi myśleli o przyszłości i zostawili wszystkie dowody, jakie udało im się wtedy zgromadzić. Tak na wszelki wypadek. Dzięki temu w 2014 roku udało się pobrać próbkę DNA z dowodów tych zebranych na miejscu zbrodni tamtego wrześniowego tragicznego dnia. Ale w tamtym momencie na tym przełom zakończył się. Skupiono się więc na analizowaniu przesłuchań przeprowadzonych po zniknięciu Melissy, na tym, co zeznawali świadkowie. Policja wiedziała, że potrzebuje podejrzanego, który posiadał furgonetkę podobną do tej pasującej do opisu podanego przez świadków, która była widziana w pobliżu klubu, w którym bawiła się mama dziewczynki w dniu jej morderstwa. Śledczy znaleźli też jeszcze jedną istotną wskazówkę. Otóż według analizy kryminalistycznej śmiertelna rana kłuta została zadana Missy przez kogoś leworęcznego. Ostatecznie, jakiś czas później, pozyskana próbka DNA doprowadziła śledczych do rodziny McLendon, wśród których okazał się być główny podejrzany. 74-letni Marvin Skip McLendon Jr., były pracownik Departamentu Więziennictwa Massachusetts. I co się okazało, był on nie tylko leworęczny, ale w 1988 roku posiadał furgonetkę taką, jaka była widziana w czasie morderstwa. A co więcej, pracował i udzielał się towarzysko w miejscowości Lawrence, gdzie doszło do tego tragicznego zdarzenia. Oczywiście jego próbka DNA była zgodna z tą próbką pobraną na miejscu zbrodni. McLendon został aresztowany 22 kwietnia 2022 roku w Alabamie, ale zabrano go do Massachusetts, gdzie oczekiwał na proces w sprawie morderstwa Melissy. Proces ten już właśnie w 2022 roku rozpoczął się, ale jak do tej pory Marvin nie został skazany. Co prawda przebywa w zamknięciu, ale wyroku nie ma. Nie wiadomo, dlaczego tak długo to trwa, mimo iż są na niego dowody, choćby takie właśnie jak próbka DNA pobrana z miejsca zbrodni. Jednak on do winy nie przyznaje się, jego obrońcy ciągle składają wnioski o oddalenie sprawy. No a zanim taki wniosek zostanie rozpatrzony, to chwilę to trwa. Dlatego też między innymi tak się to ciągnie. Wiadomo też, że nie ma możliwości, aby opuścił areszt za kaucją. Znajduje się on też w specjalnej chronionej celi. Sam nie może jej opuszczać, tylko pod eskortą strażników.
Zwykle dzieje się to dopiero po godzinie 23. Wtedy ma czas na szybki prysznic i chwilę poza celą. To wszystko to celowe działanie ze względów bezpieczeństwa, gdyż inni więźniowie za to, co zrobił McLendon, nie daliby mu żyć. Ponadto Marvin był byłym pracownikiem więziennictwa, więc tym bardziej jest tam niemile widziany. Jeśli zostanie skazany, to dostanie dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Pytanie tylko brzmi, kiedy to się stanie i czy tak się stanie. Ludzie, którzy znali Missy, którzy kolegowali się z nią, są teraz dorosłymi ludźmi, ale pamiętają ją i nie mogą uwierzyć w to, że osoba odpowiedzialna za jej morderstwo tak wiele lat przebywała na wolności. Biedna dziewczynka już dawno straciła życie, a on spokojnie sobie chodził po ulicach i cieszył się wolnością. Mają jednak nadzieję, że w końcu dopadnie go sprawiedliwość i z więzienia już nigdy nie wyjdzie. Niestety mama Missy zmarła, nie wiedząc, kto zabił jej córeczkę. Jednak jej kuzynka Danielle powiedziała w oświadczeniu, że pozostali członkowie jej rodziny przez to, że Marvin jest w areszcie, to częściowo czują taką ulgę, czują, jakby w tym więzieniu już na stałe się znajdował. Wiadomo, nie ma wyroku i nie mają pewności, jak to się wszystko zakończy, ale wiedzą, że to on jest sprawcą i wierzą w to, że muru więzienia nie opuści i zapłaci za to, co zrobił. Tak właśnie kończy się ta historia. Sprawca co prawda jest złapany, ale nie skazany. A nawet jeśli usłyszy wyrok, to ze względu na jego wiek nie będzie to już tak długa kara, jaka powinna być. Dziękuję Wam za wysłuchanie tych dwóch historii, dosyć podobnych do siebie, które zostały rozwiązane po wielu, wielu latach. Jak widać, nigdy nie można tracić nadziei. Zawsze jest szansa na rozwiązanie sprawy. Czekam oczywiście na Wasze komentarze, a na dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam Was i życzę Wam miłego dnia, miłej nocy. Do usłyszenia.